Jejku, jaki gorąc. Jest chyba z 50 milionów stopni w cieniu. Mój mózg nie pracuje. Cześć, witam was, no zaraz, czekaj. Bo dzisiaj jest piątek i chyba przyszedł czas na Q&A, ale nie jestem pewien, zapytaj się mnie. Kurde bele. Cześć, siemaneczko, witam was serdecznie w tym piątkowym Q&A. Dzisiaj jest tak gorąco, że mój mózg nie pracuje i ja dzisiaj będę opracował na znacznie niższych obrotach niż normalnie, ale nie będę wam tego tłumaczył, bo miałem wbić platynę w LoLu i dopiero wtedy pogadać. A platyny nie wbiję, bo mam dopiero czwarty level. Kurczę. Pierwsze pytanie będzie od Nelly Grabowskiej i pytania właściwie super, bo jest ich kilka. Naście, ne, hehehe, hehehe. Zadam ci pytania z naszego formularza dla przegadane dla muzyków. Ostatnia przeczytana książka. Nie to, że nie czytam książek, tylko no, wyleciało mi z głowy o psie, który jeździł koleją. To było w trzeciej klasie podstawówki i ta książka była bardzo fajna. Myślę, że kiedyś planuję przeczytać jeszcze raz tą książkę, ale na razie no. Inferno Danego Browna. To jest książka autora, który napisał m.in. Kod Leonardo da Vinci. Książka jest naprawdę zajebista, bo jest taka coś w rodzaju takiego science fiction, trochę apokalipsy w tym jest zawartego, która nadejdzie, dopiero nie to, że ona jest, tylko że ona nadejdzie. Aczkolwiek ta książka się dla mnie kończy troszeczkę za słabo, z takim za małym przytupem. Pierwsza myśl po przebudzeniu. Ale mi śmierdzi z mordy, Jezu. Ulubiony wykonawca, zespół wszechczasów. Arka Noego. Nie mam ulubionego zespołu lub wykonawcy wszechczasów. Mój pogląd na muzykę, na gatunki muzyki całkowicie się zmienia. Kiedyś słuchałem indie rocka, teraz słucham rapu. Pytanie numer 4. Jak wyobrażasz sobie szczęście? I ogólnie dla mnie rzeczą posiadania, znaczy dla mnie uosobieniem szczęścia jest po prostu to, co mnie rajcuje, co mnie kręci. Ale to było suche. Mikołaj, jesteś bezbekiem. Jaką supermoc chciałbyś posiadać? Chciałbym mieć taką supermoc, że wszystko co chcę pojawia się na pstryknięcie. Mikołaj bez koszulki. <laughs> Którego Beatlesa lubisz najbardziej? Co jeżeli ci powiem, że nigdy w życiu nie słuchałem Beatlesów i nie mam pojęcia, o czym do mnie mówisz? Mikołaj, nie znasz się na muzyce. Najkrytycznie oceniam moje stare filmy, dlatego że jakbym tak usiadł przed komputerem i popatrzył na te stare filmy, to jest takie, mogłem zrobić to lepiej, mogłem tutaj troszeczkę z przytupem zaskoczyć, wiecie, takie taktyczne, takie zagadnienia. Polak mądry po szkodzie. To jest śmieszne, dlatego że za parę miesięcy, jak będę siedział przy komputerze i patrzył na te filmy, które teraz nagrywam, to też będzie takie debil. MTV to jest Music Television, z tego co idzie logiką z rozwinięcia skrótu. No nie, angielski na wysokim poziomie.
Takim wysokim, że aż spadłem. Teraz istnieją takie żarty, że podobno na MTV nie ma żadnej muzyki, jest znacznie więcej głupich serialów. Nie mam telewizji od dopiero 3-4 lat. Wcześniej oglądałem MTV i to, co tam było, to było gorsze niż mój kanał. <laughs> Nic nie ma gorszego niż twój kanał, Mikołaj. Ulubiony soundtrack. Moim ulubionym soundtrackiem jest oczywiście hymn hajsowników Gimpera, który leci zawsze przy Overwatchu, którym nagrywa Gimper i banuje swoich widzów. Wow! Time. Hans Zimmer, ten co napisał Incepcję. Znaczy, co ja gadam? Pff, nagrał soundtrack do Incepcji. Jakie jest twoje motto życiowe? Carpe diem. Chwytaj dzień. Za jaja. Kto jest twoim ulubionym bohaterem filmowym? Moim ulubionym bohaterem filmowym jest bohater, który zagrał rolę Forresta Gumpa w filmie Forrest Gump, opowiadającym o Forrestie Gumpie. Że ten facet zagrał to po prostu genialnie, ogólnie sama ta rola, sam ten scenariusz, no jest po prostu warty 100 złotników. Jakie ludzkie wady jesteś w stanie zrozumieć? Myślę, że chyba wszystkie, jeżeli ktoś mi je dobrze wytłumaczy. No cóż, jesteśmy po to, żeby siebie nawzajem tolerować, tak jakby akceptować swoje własne wady, więc no trzeba zrozumieć ludzkie błędy innych. Wow, ale ty jesteś mądry. Jejku bele. No bo ja jestem na przykład bezbłędny. Pierwsze skojarzenie ze słowem rock and roll. Rock, bo kamień, a roll, bo się kręci, nie? BSB. Jaka postać historyczna budzi w tobie największe odrażenie? Najgorszą postacią, którą kiedykolwiek zobaczyłem, którą kiedykolwiek usłyszałem, jest Neron z Jasełek. Neron był taki zły, on chciał zabić pana Bozia. Wolisz słuchawki czy głośniki? Wolę słuchawki douszne. Który przedmiot w szkole sprawiał ci największą przyjemność? Największą przyjemność sprawiał mi przedmiot języka angielskiego oraz polskiego, dlatego że jestem humanistą i sprzedaję frytki w McDonaldzie za parę lat. <laughs> To jest zawsze śmieszne. No nie? Nigdy nie odmawiam. No. <laughs> Nigdy. PC versus PS. PC na zawsze, bo PC jest lepsze i na PC masz ultra, a na PS-ie tego nie ma. Drogi aktorze humanisto, przesiadasz się na Windows 10 tuż po premierze. Nigdy tego nie będę miał. Dlaczego? Dlatego, że Windows 10 jest darmowym oprogramowaniem, które tylko dlatego jest darmowe, żeby cię szpiegować. Bang! A darmowe nie równa się darmowe, dlatego że ty za to również musisz zapłacić czymś. A zapłaciłeś w tym momencie swoimi danymi, jeżeli przeszedłeś się na Windowsa 10. Weronika Stefaniuk zadała mi dwa pytania. Jaka jest twoja ulubiona piosenka? Aktualnie moją ulubioną piosenką jest Major Lazer Lean On, bo jest... W sumie to ona jest głupia, ale potem jak się jej posłucha trochę, to jest śmieszna. To jest naprawdę bardzo fajne. Nie, nie, nie!
Uwielbiam tę piosenkę. Czemu chciałbyś zostać aktorem? Dlaczego? Dlatego, że uwielbiam stać na scenie i lubię, jak ludzie na mnie patrzą. Jestem taką hieną na sławę, jestem taką atencyjną kurwą. Po prostu uwielbiam stać na scenie, uwielbiam, kiedy ludzie widzą mnie i później na przykład mówią mi, jakie błędy popełniłem na scenie. Ja się do tego stosuję naprawdę zajebiście mocno, bo to jest jednak coś, co jest dla mnie bardzo ważne, żeby być dobry w tym, co lubię robić. Dlatego, że to lubię. Lubię po prostu gadać do ludzi, stać na scenie, rozmawiać z nimi, się z nimi komunikować. Szanuję. O Jezu, i ostatnie pytanie będzie od zachodnioeuropejskiego koziojebca porwanego przez UFO Koza. Jaka była najśmieszniejsza sytuacja w twoim życiu? Ostatnio wydarzyła się bardzo śmieszna sytuacja, ale opowiem wam dopiero wtedy, kiedy dorośniecie. I tu was mam. I jest tak zajebiście gorąco, że mi jest po prostu za gorąco i <clears throat> mój mózg nie pracuje tak, jak powinien pracować. Mimo tego, że jestem w cieniu i mimo tego, że jestem na drodze przeznaczenia. Zaraz, zaraz, czy on powiedział droga przeznaczenia? Ta droga? Ta droga to przeznaczenia droga? Mikołaj, gdzie pozdrowienia? A więc tak bardzo serdecznie chciałbym pozdrowić Natalię Dróż, Natalię Ciąćkę, Damiana Adamczyka, Dawida Bartnickiego. Uwaga, uwaga, najnowsze info. Mistrz udostępnił po raz kolejny udostępnił mój film, także Dawid Michalik, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Wy w tym momencie zasługujecie na miano mistrza drogi przeznaczenia. Wy idziecie teraz ze mną, wy jesteście już tam prawie na końcu. Zaraz wam pokażę gdzie. Jesteście już o tutaj! Także wręcz wspaniale, że udostępniacie moje filmy, naprawdę bardzo jestem za to wam wdzięczny i kiedyś wam za to... Co ja wam za to? Także dziękuję wam bardzo serdecznie za to Q&A, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to zostawcie kciuka w górę. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować mój kanał. Ja wam serdecznie dziękuję za odcinek. Z tej strony Max Kolonko. Mówię jak jest. Wiem, ten odcinek był naprawdę beznadziejny, ale niestety jest tak gorąco, że ja nie mam siły umysłowej na cokolwiek. Przynajmniej go jakoś fajnie zmontuję. Cześć.